Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Laura Hobby Weterynarz w ZOO. Nie grałem w to od dłuższego czasu, więc może być mała sieka, bo nie pamiętam do końca nawet, co ostatnio e, robiłem. W tym odcinku zajmiemy się jednak e, zwierzętami, których wcześniej nie było, czyli lwicą i nosorożcem. I od lwicy zaczniemy.
Amika przybyła do ciebie z dalekiej Afryki.
Nie sądzę, żeby zaplanowała sobie w swoim tournée pobyt u nas.
Masz rację, na jednym z boków wyrósł jej guz. Nie wiem, czym to się skończy.
W takim razie lepiej się pośpieszmy, zanim sytuacja jeszcze bardziej się pogorszy.
Trochę się nie zgadzają wam ruchy warg.
Amika na pewno by ci podziękowała, gdyby tylko mogła.
Jestem pewien.
Dwa tygodnie temu zobaczyłem na jej boku małe wybrzuszenie. Wydawało mi się, że to tylko zlepek sierści, ale od tego czasu guz się powiększył.
A, geniuszem jesteś, ale powiedz ty mi jeszcze, Andrzeju, a, czy ostatnio była aktywna i czujna?
Zdecydowanie tak. Co prawda na tle innych się nie wybija, ale bawi się z pozostałymi lwami i jest czujna.
Aha, a jak z jej apetytem?
Wszystko w normie. Codziennie zjada posiłki.
Okej, dobra. No to tak. E, co ty masz tutaj, Amiko? E, e, dziwny guz na jednym z boków. No to zobaczymy.
Przyszedłem do ciebie od razu, gdy zobaczyłem, jak duży urósł.
No trochę urosło, chociaż niespecjalnie to ładnie widać w tej grze. Po prostu tak jakby tekstury bardziej rozmyli niż gdzie indziej. Ale no nic, dotkniemy tego.
To nic poważnego, prawda?
Co się okaże. A, zgrubienie jest zbite, ale ruchome. Mmm, miło. Skąd znajduje się jakaś masa, która w dotyku nie przypomina narośli? Wydaje się, że jest płytko pod skórą. Mhm. Eee, dobra, gdzie to jest klatka piersiowa? szesnaście siedemdziesiąt dwa, norma. To jeszcze wrzopło termometr.
Schowałem stetoskop Dorocie do kieszeni.
Dorocie? Kto to jest Dorota? No to co? Wrzopło termometr.
I jaka jest temperatura?
trzydzieści osiem norma, on ma, ona ma trzydzieści osiem i jeden, więc jest e, okej.
Nie zaszkodzi sprawdzić.
No dokładnie, z tobą się chociaż raz zgodzę, Hanka. Eee, jakie tu mamy jeszcze wspaniałe aparatury badawcze? No nic, analiza krwi może.
Wszystko w porządku.
Tak, w normie się mieszczą, tak? Eee, no to jeszcze trzeba byłoby prześwietlić to miejsce.
Takich rzeczy nie widuje się codziennie.
No definitywnie jakaś biała plama. Masa w głębokiej... Masa wrasta głębiej. Mhm. Bezpośrednio pod skórą i przypomina tkankę tłuszczową. Ale pozostała część wygląda normalnie, tak? A...
I tak patrz, coś tutaj sobie mogę jeszcze... A, a jeszcze biopsję by można zrobić tego miejsca.
Świetnie ci idzie.
<clears throat> Eee, badania to tłuszczak, łagodny guz. No to trzeba będzie guzika wyciąć. A żeby wyciąć, no to trzeba pogolić naszą lwicę.
Czy ktoś widział mój stetoskop?
Nie, skąd? Gdzie? Gdzie twój stetoskop mógłby być, kochana? A przede wszystkim na co ci tak zaawansowana technologia? A ten obrzeg całkiem spory. A golarka dość kiepsko działa, ale chociaż jest bezgłośna.
Ciężko się przedrzeć przez tę sierść.
No fakt. Eee, wacik, wacik.
Możemy zaczynać. Idzie gładko.
Okej, jest piękność. Szczypczyki.
Uff, dobrze, że mamy to już za sobą.
Guz średnicy trzydzieści centymetrów. Super. Eee, <clears throat> prawdopodobnie nie odrośnie w tym samym miejscu. <laughs> Eee, szwy. No, pomalutku rana się zaszywa. Trochę nierówno, ale kto by się tam tym przejmował.
Hurra!
Ha, wiadomo, że hura. Eee, co by ci tu jeszcze, kochana, dać? A wiesz co, dostaniesz leki, bo czemu by nie?
Co powinniśmy jej zaaplikować?
Antybiotyk, jak zwykle.
Teraz na pewno nie wda się zakażenie.
Ha! <clears throat> Te, antybiotyk. Super, na wszystko antybiotyk, kurde. Remedium na wszystko. Eee, no więc dokończę wizytę. Eee, i był to tłuszczak, okej.
Gotowy na nowy system ćwiczeń?
No pewnie, poprawię jej dietę i będę zmuszał do częstszego biegania.
Nie tylko ona sobie zaraz pobiega. Oddaj mi stetoskop, Andrzeju!
Amika miała tłuszczak, łagodny guz złożony z komórek tłuszczowych. Przypadłość ta często występuje u starszych, otyłych samic. Gdyby tłuszczak nie został usunięty, lwica mogła mieć problemy z chodzeniem. Mogłaby się też utworzyć rana, w którą później mogłoby się wdać zakażenie. Teraz trzeba jej pomóc w odchudzeniu, żeby tego rodzaju dolegliwości nie powtarzały się.
Mm, problemy z chodzeniem, jak to na boku było? Eee, no ale dobra, nie wnikam.
Udało ci się postawić dobrą diagnozę. Dzięki twojej dokładności łatwiej będzie pomóc temu zwierzęciu. Twoje wysiłki zmierzające do wyleczenia tego zwierzęcia zasługują na najwyższe uznanie.
Tak, pan Jan Pucwiński mnie pochwalił. Super. Idealny wynik i nagroda na pewno warta.
Amika jest twoją dłużniczką. Aha, czyli jednak to się pojawiło tutaj, a nie tutaj. A, czyli to może zależy od... Co to jest? Misio. A, dobra, już nie wnikam, od czego to zależy, mniejsza. Może po prostu od rejonów. Eee, Okej, to pora na... Na, na, na... Nosorożca.
Gucia zaczęła kuleć i poprosiła mnie, żebym ją do was przyprowadził.
Na pewno.
Zawsze robisz to, o co cię proszą nosorożce?
Tylko te, które mnie atakują, kiedy ich nie słucham.
Rozsądnie. Jestem już gotowa, doktorze.
Żeby ci pogonił nosorożec?
Cieszę się, że Gucia nie będzie miała powodów do narzekań.
Ta? Skąd wiesz? A, dobra, ale powiedz mi lepiej, czy z samcem też były problemy.
Prawdę mówiąc, tak. Często ma wilgotne kopyta. Poza tym keratyna na spodzie kopyt czasem mu się łuszczy.
Kopyta? Wiem, że się nie znam na zwierzętach, ale nosorożce mają kopyta. Ehm, czy nosorożce są zagrożone wyginięciem?
Czarne nosorożce prawie zupełnie wyginęły.
Kuś. <laughs>
To po prostu wstyd.
O Boże, co ja nacisnąłem. <laughs> Jak często zdarza się utykać.
Przez kilka miesięcy wszystko jest w porządku, a później przez tydzień lub dwa utyka.
Eee.
Potem znowu wszystko wraca do normy.
Jaki jest problem?
Najpierw przez kilka dni lekko utykała, a dzisiaj w ogóle nie może stanąć na prawą tylną nogę. Wygląda na to, że ma spuchniętą stopę.
Aha, kto powiedział? Przewlekłe zakażenie stopy.
W porządku.
To nie jest w porządku, Hanka. No chyba, że ty masz taki i dla ciebie to jest w porządku. Yy, dobra, fail na początku, ale mniejsza. Yy, samica nosorożca stoi na wybiegu. Aha. Tak fajnie, że jej w ogóle, nie wiem, jakoś nie uspokoili, nie zabezpieczyli, a dotknijmy tego, pomacajmy.
To dlatego utykała.
Tak, ty geniuszu. Ehm, jest bardzo delikatne, jest spuchnięte, podwyższona temperatura.
Gucia nigdy mnie nie zaatakowała.
E, trzeba dalsze badanie zrobić.
W zoo najważniejsze jest bezpieczeństwo.
Mhm. Stetoskop.
I co słyszysz?
piętnaście na minutę to jest norma.
Brzmi jak delikatna bryza. No dobra, to był żart.
Dla Hanki nosorożec to delikatna bryza. Super. To teraz może dla niej zrobimy jakiś deser czekoladowy.
I jaka jest temperatura?
Uuu, za wysoka. Za wysoka.
Co sądzisz o takiej temperaturze u nosorożca?
A za wysoko już powiedziałem. Waga? A, norma. Tlen. Norma, okej, jest. No to jeszcze krewka. Albo... Ta krewka poleci.
Polowanie się rozpoczęło.
Aha.
Nie wykazała odchylenia od normy, ale jest podwyższony poziom białych krwinek, czyli zakażenie w organizmie. E, biorąc pod uwagę otykanie, e, obrzęk stopy chyba od tego. Te, od stopy trzeba zacząć, wiadomo, no nic, jeszcze puls.
Do tych uderzeń można by napisać piosenkę.
Mm, no nie wątpię. A, zrobię prześwietlenie mimo wszystko, dobra.
To poważne zakażenie.
No, nieciekawie to wygląda. Zakażenie kości. To jest bardzo wyraźnie na zdjęciu.
Andrzej próbuje żartować, ale Gucia jest chyba jego ulubienicą.
Hanka, nie przerywaj, no. Eee, tak, kość nadgryziona przez mole. Niesamowite. Okej. No to jeszcze, skoro mamy bakterię, to trzeba byłoby analizę bakteryjną zrobić. Czy zakażenie ogólnie.
Dobrze, że śniadanie mam już za sobą.
Eee, tak, są bakterie. Mhm. No. Dobrze, trzeba będzie to wyciąć. Eee, ale ty dostaniesz... Mhm, dostaniesz tutaj do pyska
Co chcesz w tym przypadku zaaplikować?
lek na uspokojenie.
To powinno ją utrzymać na nogach.
Tak, ponieważ... Gdzie to jest? E, gdzie coś się z tym zrąbało? Tak, w przypadku dużych zwierząt e, zamiast pełnego uśpienia lepiej stosować środki znieczulające na stojąco. Jeszcze oczywiście dostaniesz antybiotyk.
Jaki lek powinniśmy zaaplikować? Im szybciej to zaaplikujemy, tym lepiej.
No wiadomo, no, antybiotyk na wszystko w tej grze jest. Eee, skalpel, skalpel. Gdzie jest mój skalpel? Tu jest. E, tu i wycinamy.
Musimy się tego pozbyć.
Eee, skórę należy chirurgicznie usunąć. No dobrze, no to chirurgicznie jest usunięte, to teraz leki o działaniu miejscowym. Eee,
Co chcesz w tym przypadku zaaplikować?
hmm, przepłukanie sterylnym roztworem, antybiotyki. W sumie to nie wiem, co chcę zastosować. A niech będzie, że to będą antybiotyki.
Chyba jednak zaaplikuję inny lek.
A, no niedobrze. Eee, to już chyba koniec wizyty. Tak, dobra, no to troszeczkę coś zrąbałem. <laughs> I co to było? Przerośnięte kopyto, infekcja wywołana przez... Ni cholery nie wiem. Co to jest? Zapalenie enz...
Etrzemowe skóry? Dobra, niech to będzie. Oj, źle chyba.
Dzięki za pomoc, Guci. Zadbam, żeby poziom wilgotności na wybiegu nie był zbyt duży.
Hmm, zawsze robisz to, o co cię proszą weterynarze?
W końcu to dla dobra zwierząt.
I tu masz rację.
Duże zwierzęta trzymane w ogrodach zoologicznych często mają problemy ze stopami. Wpływa na to brak ruchu, duża wilgotność otoczenia, a także zmiany temperatury i wilgotności powietrza. Gdyby ciało obce dostało się głębiej, infekcja mogłaby się rozprzestrzenić na kość, co wymagałoby poważniejszego leczenia. Usunięcie zakażonych tkanek i zastosowanie leczenia miejscowego powinno powstrzymać zakażenie.
No ale przecież było na kości coś.
Twoja diagnoza jest błędna.
Aha, czyli przyrośnięte kopyto to było. Z powodu, że było wilgotno. Aha.
Uzyskanie informacji na temat historii tego pacjenta poszło ci całkiem dobrze.
No, powiem, powiedzmy.
Doskonale udało ci się poradzić z tym przypadkiem.
Doskonale! Pomimo błędnego leku. Ło, widzę, że zeszło... Przeszło czternaście minut. No nic, to... E, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.